Hej, cześć, siemaneczko ludziska, z tej strony ja, Robin Game, witam was bardzo, bardzo serdecznie. E, Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o tym, że jeżeli szukacie grafika, no to dobrze trafiliście, tak, ponieważ ja robię jednak grafikę, tak, nie tylko pokazuję ludziom, jak się robi, e, ale też robię. I żeby nie było, jeżeli coś chcecie, to od razu zapraszam na fanpage, ale są pewne e, C T M, no. Coś, co musicie spełnić, żeby oczywiście tą grafikę zrobić. Ok, a więc musicie posiadać minimum pięćdziesiąt sto subów, ja tak myślę, że jak będzie fajny kanał, fajnie się zapowiadał, no to może te pięćdziesiąt zejdę. Na pewno nie niżej. No chyba, że... Znaczy zrobię oczywiście, jeżeli yy, wykonasz jedną rzecz, yy, zapłacisz, no to wtedy jasne. Następna rzecz to jest to, że yy, tworząc oczywiście ja grafikę wam, yy, wy musicie podać autora, czyli mnie, tak, yy, to jest też takie bardzo dla mnie ważne, ponieważ jednak osoby chciałbym wiedzieć, żeby wiedziały, że ja jestem autorem. Oczywiście dodajcie to w opisie filmu jako jeden z ostatnich linijek, tak, ewentualnie tam jedną z pierwszych, jak wolicie, jeżeli będziecie mili, to może być jedna z pierwszych. No i ostatnią taką fajną rzeczą, którą będziecie musieli zrobić, to to yy, napisać mi na fanpage'a. I to jest najważniejsza rzecz. Bo ja odpisuję tylko na fanpage'u, ale nie w komentarzu, na przykład na fanpage'u. Wy musicie wysłać do mnie wiadomość. I teraz macie Facebooka, pięknie, adnotację, cały film. I mam nadzieję, że wam się to podoba, że macie cały film, adnotację. Także jeżeli chcecie, robię ogólnie miniaturki, tła, awatary i ewentualności. Ewentualności to Facebook, tła na Facebooka, awatary na Facebooka i ewentualnie retusze zdjęć, ale to nie obiecuję, że zawsze wyjdzie tak jak chcecie, dlatego to jest tylko i wyłącznie dla osób, które jakby to powiedzieć, będą już ze mną zaprzyjaźnione. <laughs> Więc jest kilka takich osób, które mają u mnie tak jakby za darmo wszystko, także trzymajcie się, cześć!